Cześć. Opowiem Wam krótką historię o manifestacji podczas mojego pobytu w Indiach. Rzuciłem już pracę w korpo, oszczędziłem pieniądze, wyjechałem do Indii na kurs nauczycielski jogi. Na taki długi, 3-miesięczny kurs do najstarszego instytutu jogi na świecie, The Yoga Institute w Mumbai. Pojechałem tam z taką myślą, że chcę dać z siebie wszystko, że idę w to na 100%. Zobaczymy, co się wydarzy. Nie mam w głowie pewności, co będzie potem, czy nie wrócę kiedyś do korpo, jak się potoczy moje życie. Ale pomyślałem, okej, daję z siebie wszystko, idę na 100% tą drogą przez jakiś czas. I po prostu zobaczymy i zaufamy. I tam podziały się niesamowite rzeczy. Przyjechałem jako uczeń i wyjechałem jako nauczyciel. Właśnie pośród innych uczniów ja kontynuowałem swoją praktykę, wzmacniałem ją codziennie. Oprócz tego, co było nam zadawane, jeśli chodzi o praktykę jogi, medytacji, dodawałem własną praktykę. Praktykę medytacji OM, praktykę również fizyczną i codziennie byłem bardzo zdyscyplinowany. Wiedziałem, po co tam jestem. Chciałem nauczyć się tych technik, chciałem nauczyć się tej mądrości Indii, mądrości jogi. I zostało to docenione. Zostałem zaproszony jako w zasadzie jedyny uczeń zagraniczny, nie Hindus, do tego, abym był na stażu w The Yoga Institute, co było super wyróżnienie. Tam podziały się dalej magiczne rzeczy. Dosłownie po pierwszym miesiącu pojawiła się w szkole grupa pań z Brazylii i one przyjechały na 200-godzinny, jednomiesięczny kurs nauczycielski. Kurs, który jest nauczany po angielsku, bez znajomości angielskiego. Wtedy szkoła dowiedziała się, że ja mówię po hiszpańsku. A hiszpański to nie jest portugalski czy brazylijski, ale to tak jak polski i słowacki. Dyrektor szkoły spytał się mnie: Rafał, masz okazję poprowadzić praktycznie cały kurs nauczycielski, 200 godzin dla tych dziewczyn, albo w zasadzie wracają do domu, bo co z nimi zrobimy? I byłem w szoku, że w ogóle taka sytuacja <laughs> się zadziała. I to na pierwszym miesiącu mojego stażu. Byłem świeżo po swoim kursie, a teraz miałem nauczać przez cały miesiąc, wiele godzin dziennie, codziennie miałem nauczać tą grupę po hiszpańsku, mimo że ja uczyłem się po angielsku i byłem świeżo po kursie. Pomyślałem wtedy sobie, były takie dwa głosy. Jeden: Rafał, to za wcześnie, nie nadajesz się. A drugi: właśnie o to chodzi. Właśnie stało się to, po co tu przyjechałeś do Indii. Zostajesz nauczycielem. I pomyślałem sobie, moja nowa tożsamość jest związana z odwagą, jest związana z pewnością siebie, jest związana też z zaufaniem do świata. I po prostu lecimy. Zrobię najlepszą robotę, na jaką mnie stać. Szczerze powiedziawszy, był to bardzo ciężki miesiąc, bardzo duże wyzwanie, ponieważ nauczałem po hiszpańsku, nie rozumiałem wszystkiego, co te dziewczyny, te panie do mnie odpowiadały, ale zaprzyjaźniliśmy się i przeprowadziłem je przez ten kurs i poradziły sobie w nim. A potem szkoła Doceniła mnie i powiedzieli mi, że okej, skoro dałeś sobie radę z takim wyzwaniem, to zapraszamy Cię, abyś prowadził zajęcia jako regularny nauczyciel na naszych kursach nauczycielskich. A są to bardzo prestiżowe kursy. Nie jestem w stanie wytłumaczyć tych synchroniczności, że akurat one zjawiły się w tej szkole w Mumbaju wtedy, gdy ja tam byłem, na moim stażu, a tak samo ja, jako nauczyciel znający hiszpański, byłem tam dla nich w tym samym momencie. I nie mogę tego wyjaśnić inaczej niż właśnie tymi synchronicznościami, manifestacją. To był taki realny przykład z mojego życia. A potem wszystko poleciało dalej. Nauczałem najpierw w Mumbaju, a potem zaproponowali mi, abym przeniósł się na placówkę na Goa. I tam zostałem koordynatorem kursów nauczycielskich i jednym z dwóch nauczycieli, którzy prowadzili właśnie te kursy. Także w przeciągu dosłownie 2 lat zmieniło się tak dużo. Najpierw z zagubionego człowieka stałem się uczniem jogi, uczniem medytacji, uczniem tej filozofii. Potem dosłownie parę miesięcy później stałem się nauczycielem. I to nauczycielem prowadzącym kursy nauczycielskie, gdzie nauczałem medytacji, asan, pozycji jogi, gdzie nauczałem filozofii, gdzie zagłębiałem się w yoga sutry Patanjalego. Niesamowita historia, niesamowita podróż mojego życia. Tam wykształciłem swój warsztat, tam wykształciłem też swój charakter i zobaczyłem, że wszystko jest możliwe. Wystarczy wejść w nową tożsamość i zrobić też trochę codziennych akcji, codziennego działania, aby ugruntować się, zharmonizować się wewnętrznie. I lecimy. Zmieniamy swoją teraźniejszość, zmieniamy swoją przyszłość. I jak wróciłem do Polski, zacząłem tego nauczać również tutaj, lokalnie, na kursach, na warsztatach, a obecnie na moim transformacyjnym kursie Złap Oddech. Także jeśli ktoś mi powie, że manifestacja nie jest prawdziwa, to powiem, że mam przykład ze swojego życia, z którego wynika, że to jest nieprawda. Ale nie chodzi tylko o afirmacje i magiczne myślenie. Chodzi o to, abyś ugruntował w sobie nową tożsamość, pewność siebie i połączył to z działaniem spójnym z tą nową tożsamością. Wtedy właśnie magia działa w Twoim życiu. Dziękuję Ci bardzo za obejrzenie tego materiału.